Dlaczego nie możesz schudnąć? Bo wciąż wierzysz w te same kłamstwa, które cię tłuczą. Jesz zdrowo, czyli owsiankę, warzywa, hummus, oliwę, może nawet trochę ryżu albo jogurt naturalny. I myślisz, że robisz wszystko dobrze, a twoje ciało ma to w dupie. Nie chudnie, bo to nie jest ludzkie jedzenie. To nie jest paliwo stworzone dla twojej biologii. Człowiek nie jest stworzony do przetwarzania roślin, błonnika, ziaren i wege oleju. Człowiek to drapieżnik, od milionów lat opierał się na tłuszczu i mięsie. A ty codziennie ładujesz w siebie toksyny, które tylko wyglądają jak jedzenie. Masz ciągłe wyrzuty insuliny. Zatrzymujesz wodę, masz wahania nastroju, brakuje ci energii. I co robisz? Jesz mniej, liczysz kalorie, zwiększasz cardio, a twój organizm jeszcze bardziej się broni. Spowalnia metabolizm, magazynuje tłuszcz i odcina ci siłę. Ile razy jeszcze chcesz to powtarzać? Zrozum, że ty nie potrzebujesz diety, potrzebujesz prawdy. Potrzebujesz biologicznego resetu, czystego mięsa, czystego tłuszczu, dyscypliny, prawdziwego odpoczynku i mentalnej siły. Jeśli nie chcesz się dalej oszukiwać i marnować czasu, zapisz się na wyzwanie Kobieca Siła. Odzyskaj siebie, odzyskaj wolność.